Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon cztery z tego yy, D L C Fortune Island. Zaczynamy te poważne wyścigi, które mi wyskoczyły. Zrobimy sobie dzisiaj ten crossowy przez całą mapę. Przygotowałem sobie furę, fiestę honiganową. Mam nadzieję, że sprawdzi się idealnie. Zobaczymy, jak to będzie. Także biorę łyczek i przystępujemy do odcinka. Let's rock. To będzie chyba długa jazda, co? Dobra. Mam wszystko już zaliczone na mapie, jak widzicie. Wszystkie wyścigi, nawet strefy driftowe porobiłem. Jedyne, co mi zostało do zaliczenia, to ten Drift Club dwa zero. Tego nie tknąłem jeszcze. Eee, I tyle. No i tak, myślę, że sobie zrobimy tę serię wyścigów crossowych Leviathan, a w następnym odcinku ogramy sobie Krakena. I chyba tutaj nic więcej nie ma, tak? No bo nie wiem, od przełajowych też jest oddzielny taki wyścig, który mi nie wyskoczył? Bo nie wiem, poczekajcie, jeszcze zrobimy sobie coś takiego. Fortune Island, statystyki. No i tak, znaleziono skrzynki dziesięć na dziesięć, odblokowane to dwadzieścia dziewięć na trzydzieści dwa mam ukończone wyścigi pokazowe. Więc teraz jak zrobimy tego, to będzie trzydzieści, Kraken to będzie trzydzieści jeden, gdzieś mi został jeszcze jeden. Nie wiem, czy od przełajowych powinien wyskoczyć, a nie wyskoczył. Tu mamy piętnaście na piętnaście, piętnaście na dwadzieścia cztery, piętnaście, piętnaście na piętnaście, sześć trzy na sześć trzy, siedemnaście na osiemnaście, odkryte charakterystyczne miejsca. Brakuje mi jednego miejsca do odkrycia. Tu pięć na pięć, no i chyba wszystko. Także dokręcimy zaraz na sto procent ten... A, no nie na sto procent, bo jeszcze mi brakuje yy, no tych tablic dużo. Dobra. Nie przeciągamy. Idziemy na Lewiatana. Muszę sobie przygotować tu mikser, żeby wyciszać audio. No i w ogóle zobaczcie, jak pięknie się tutaj dopasowałem też. Mamy Ken Block, Monster Energy. No niestety nie mam fordowskiej czapki. Założyłem moją starą czapeczkę, którą zaczynałem moje początki, kurczę, na kanale mercedesowskie A M G. Oryginalna czapeczka, ale jest tutaj znaczek Monstera, więc idealnie jedziemy w czapce Monstera, no i Stranger Things. <laughs> No dobra, startujemy, kurwa. Solo. Pyk. Oczywiście jadę na padzie. Zobaczcie, mam S jeden dziewięćset. Zobaczymy, ile nam to zejdzie. Wyciszam audio. Coś czuję, że będzie ciężko. Ale zobaczymy. Rozpocznij wyścigi. Ale pięknie w nocy się zaczyna. Kurde, przekozacko to wygląda. I ta fiesta naprawdę z tymi wiatrakami z tyłu. Fajnie, że mi tu pozajeżdżali od razu drogę. Już wiem, że nie będzie lek-, nie, nie ma miękkiej gry.
Nie, ja już odcinkę złapałem, co ja mam za tuning? Już mi odjadą. Mniej odcinków, kurde, takich asfaltowych na V-Maxie. Ja pierdzielę. Uuu. Ale się tego nie spodziewałem. Ale to pięknie wygląda. U góry po prawej stronie macie mój e, licznik F P S-ów i zużycia karty graficznej. Procent. No i zobaczcie, jak ta gra wygląda w tym momencie. Mam full, e, full, dupa, dwa K mam ustawione i full, wszystko full detale. I zobaczcie, że jest stałe siedemdziesiąt dwie klatki i zużycie karty jest na poziomie, nie wiem, trzydzieści do czterdziestu procent. Więc pięknie jest zoptymalizowana Forza Horizon cztery. Czemu tak nie mogą zrobić z piąteczką? Piątka normalnie mi no nie, nie podoła. Procesor chyba tam. Grafika wiadomo by śmigała. R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti. No nie wierzę, wyprzedzają mnie. Kurde, zły tuning zrobiłem. Ale chociaż dobrze, bo będzie chociaż trochę zabawy z nimi. Bo tak to bym ich wyprzedził na samym początku i bym jechał samotny wyścig. O, ale pięknie. Ale to się złamaliśmy tutaj we dwoje w ten zakręt. Dwa Honigany, eskorcik stary i Fiesta. Ale jaja, ale to pięknie wyglądało. Aż kurczę, muszę później sobie zrobić print screena z nagrania. O! O, ale mnie tutaj wyciągnęło w szoki. O! Uuu. Ostatnio oglądałem też taki dokument e, o powstawaniu tych Gymkan z Ken Blockiem. Pamiętam, na czym to było? Na Prime Video? Chyba tak, na Prime Video oglądałem. Tam chyba jest kilka odcinków. Obejrzałem chyba ze trzy do tej pory. Jak Gymkanę tam dziesięć kręcili, tam różne te inne. Eee, no i tak właśnie mnie naszło na tą fieścinkę, eee, żeby sobie ograć tutaj na odcinku tę fiestę pod ten wyścig. Bo fajnie to wygląda, że to wiatraki się kręcą, to naprawdę super jest to zaprojektowane auto. Fajnie wygląda w grze. O, dobrze. Ale ile nam zejdzie na ten wyścig? Jedziemy trzy minuty dopiero.
Szkoda, że to jest ustawione jako okrążenie jeden na jeden, a nie jest ustawiony procentowy yy, licznik, ile mamy już przejechane trasy, że na przykład, nie wiem, piętnaście procent albo dziesięć procent. Tak to jedziemy, no oślep, nie wiem ile jeszcze mamy wyścigu. Ło! W ogóle kapcia, żeby nie złapać. Ty. Tu w ogrodzeniach jak tu tnę, jak mi się kurczę drut kolczasty wkręci w koła. Fajnie jakby tak było tak realistycznie, nie? Że wjeżdżasz w taki drut kolczasty i pyk. No niestety, flak. Ale zapieprza ta fista. No pięknie się zbiera, zasuwa niesamowicie. Fajnie też klei w miarę. W terenie też naprawdę idzie superancko, tylko tyle, że no, brakuje nam znowu tego V maxa, no coś za coś, tak? No albo przyspieszenie, albo V max. Zobaczcie, pięknie. Owieczki tu nawet podziwiają, jak kurde doktor jedzie. Ale pięknie ten wyścig w ogóle w tej nocy. No i hamulec bardzo dobry jest. Po wyskoku hamulec, krótka droga hamowania, bez problemu dohamowaliśmy. I się zmieścimy w zakręt. O, w te głazy tu wszystkie wjeżdżam. Punkty biegłości sobie wykupiłem też na ten wyścig. W tym aucie. Zobaczymy, ile mi nabije. Ciekawe, ile zarobimy na ten wyścig. O, tu jest sraczka. O, żeby nie wypaść. Nie, kurde, dopiero to powiedziałem. Dobra, puszczam z hamulca. Uuu, dobra, poszło. A szkoda, że się nie udało tak za pierwszym razem pięknie po krawędzi przejechać jak normalnie Ken Block na przepasie. Ale niestety nie jestem Kenem. Ja jestem, ja jestem waszym ulubionym youtuberem. <laughs> Się nagrywa? Nagrywa. Serio? Serio. W ogóle ta fiesta się tak przekłada pięknie. Ja w ogóle ani razu jeszcze ręcznego nie, nie zaciągnąłem.
To wszystko jest albo bujnięcie z masy, albo na hamulcu. To też było na hamulcu. Bez ręcznego, cały czas bez ręcznego. Ale zarąbiście. Kurde, trochę zaszalałem. A te efekty świetne, no w ogóle i ta dwa K rozdzielczość na, w pełnych detalach. To tak robi robotę. Tu, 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 tu. Strzały z wydechu. No troszkę zrypałem z tą prędkością maksymalną. Patrzcie, już mnie wyprzedzają. Tylko kawałek prostej wystarczy. Mnie już dojeżdżają. Mam nadzieję, że zakończenie wyścigu nie będzie takie, że oni będą mogli walić po V-Maxie. O już! O kurde, to dobra. I muzyka. siedem minut trzydzieści siedem sekund. To jest chyba, uważam, bardzo dobry czas. siedem trzydzieści siedem. Obejrzyj powtórkę, uruchom continue. Mamy to.
Breath now. Our island conqueror has to conquer every racing surface on Fortune Island, which means there's one monster still to go.
No właśnie, krakenik. Ale piękna ta muzyczka jest. No szkoda, że nie mogę jej puścić. czterdziesty poziom pierwszej gra-, gwiazdki mamy. U, słabe losowanko. No i mamy to. Ukończono zdobywcę. Karta z gwiazdkami. Zobaczmy. Dobra, Lewiatan ukończony, został nam Kraken, więc na następnym odcinku ogramy sobie Krakena, ale jeszcze właśnie chciałem sprawdzić te statystyki jeszcze raz. Jak to nam policzyło teraz? Mamy trzydzieści na trzydzieści dwa. Krakena zarobimy? trzydzieści jeden na trzydzieści dwa. No i gdzie jest ten wyścig? Ja myślę, że on się pokrył. E, zobaczcie.
yy, z tymi wyścigami, które są narzucone tak jakby z playlisty. O, na przykład tutaj jako nowość, tu jako nowość. E, a ja je mam jakby, można powiedzieć, zrobioną całą playlistę, jeżeli chodzi o zwykły, zwykłą Anglię. Zobaczcie, mam wszystko na złoto, zrobiłem sobie, dokręciłem. Więc tak jakby powinienem mieć to zaliczone, ale no niestety Fortune Island jest oddzielnie. No dobra, no myślę, że chyba to będzie na tyle. Szybki odcineczek, wyjdzie w sumie tam z dwanaście minut, więc super. Ograliśmy sobie naprawdę fajny wyścig. Świetnym autem, zobaczcie te kolory, to wszystko, jak to wygląda. Ja pierdykam. Tutaj też leci muza, więc szybko przelecimy. O, jakaś kapela gra. Uuu. Gra jest super, naprawdę. Ja jestem mega zadowolony z tej czwóreczki, że ją sobie ogrywam. Fajnie nawet, że ogrywam ją po Forzie Horizon pięć, bo ta piątka się tak jakby znudziła i chociaż mam co teraz sobie tutaj ogrywać, bo Forza czwórka jest the best. Strzałeczka i do następnego, cześć.